Cześć, z tej strony Marcin Józefowicz. Od 20 lat wspieram menedżerów w podnoszeniu jakości i skuteczności komunikacji w ich organizacjach, wykorzystując moją autorską metodę Sense-Making. Efekty, które osiągamy, to na przykład łatwiejsza realizacja celów, skrócenie czasu spotkań czy ograniczenie sytuacji konfliktowych. W podcaście Sense-Making omawiam różne, często trudne sytuacje związane z komunikacją w biznesie oraz sposoby, jak sobie z nimi radzić. Zapraszam. Sytuacja w wielu firmach często spotykana. Mamy nowego potencjalnego klienta, w związku z czym trzeba pojechać do niego i zrobić pierwszą prezentację firmy pokazującą, kim jesteśmy, co robimy. W związku z czym przygotowujemy prezentację, która obejmuje wszystko. Jest długa, w związku z czym jest nudna. Efektem jest znudzenie klienta, brak relacji, brak zainteresowania i poczucie, że jeszcze jedna tak naprawdę taka sama prezentacja, to samo, co mówią wszyscy inni, każdy mówi, że jest najlepszy i przy każdym tak naprawdę człowiek trochę przysypia, bo tego jest po prostu strasznie dużo. Z tego odcinka dowiesz się, jakie znaczenie ma analiza audytorium, czy rzeczywiście masz tylko jedną prezentację do przeprowadzenia i wreszcie jak dać klientowi wybór i poczucie wpływu, które z kolei rozbudzi jego zainteresowanie. Zacznijmy od tak zwanej analizy audytorium, czyli od zastanowienia się, kim są nasi słuchacze, do kogo mówimy. Bardzo często to audytorium nazywa się jednym słowem, to jest klient. Nigdy to nie jest klient. Zawsze mamy, szczególnie przy tego typu prezentacjach, kilka różnych typów słuchaczy. No bo weźmy nawet sytuację, w której prezentujemy to przed zarządem. Po pierwsze, to nie jest zarząd, to są członkowie zarządu. Po drugie, z jednej strony mamy prezesa zarządu, który zainteresowany jest ogólnym rozwojem firmy. Czasami jest właścicielem, to też jest różnica, bo wtedy jego perspektywa będzie jeszcze inna. Z drugiej strony mamy wiceprezesa do spraw finansowych, którego bardzo konkretne aspekty będą interesowały. Z trzeciej na przykład mamy wiceprezesa czy dyrektora zarządzającego obszarem technicznym, który będzie zainteresowany i będzie pytał znowu o zupełnie inne elementy.
No i już przy takim pobieżnym nawet spojrzeniu na skład naszych słuchaczy okazuje się, że potrzeby są różne, że oczekiwania są różne, że różne z tych osób będą oczekiwały różnych informacji, różnego typu informacji i na dodatek mamy dosyć duże prawdopodobieństwo, że spora część naszej prezentacji poszczególne osoby w tym gronie będzie zwyczajnie nie interesowała, że na sporej części prezentacji zwyczajnie zajmą się czym innym, tracąc uwagę, a nigdy nie wiemy, czy ją odzyskają wtedy, kiedy byśmy chcieli. No tak, tylko jak przyjrzymy się tej naszej prezentacji, to okazuje się, że najczęściej my nie mamy jednej prezentacji. My najczęściej mamy kilka prezentacji, tyle tylko, że zlepionych często trochę na siłę w jedną dużą, długą prezentację pod hasłem to jest nasza wspaniała firma. Pytanie tylko, czy rzeczywiście tak to powinno być. Jak przyjrzymy się naszej prezentacji, to przecież prezentujemy naszą firmę w różnym układzie, z różnych perspektyw. Pokazujemy właśnie kwestie związane ze stroną techniczną, pokazujemy kwestie związane ze stroną finansową, pokazujemy korzyści płynące ze współpracy akurat z nami, pokazujemy systemy współdziałania czy systemy rozliczeń, pokazujemy nasze sukcesy, czyli znowu wracamy do korzyści. Pytanie, czy to zawsze powinna być jedna prezentacja? Z mojego doświadczenia często bardzo korzystnie jest przygotować prezentację modułową. Prezentację, która będzie składała się z kilku różnych modułów, oczywiście mających część wspólną, czyli nazwę naszej firmy najczęściej, natomiast jednocześnie każdy z tych modułów jest pewną niezależną prezentacją, którą można przedstawić klientowi. No i do tego bardzo często również materiały, które chcemy klientowi zostawić. No i teraz tu następuje najistotniejsza różnica. Otóż nawet jeżeli mamy tą prezentację trochę w tej modułowej formie przygotowaną, to bardzo często robimy błąd i podejmujemy decyzję za klienta, wychodząc z założenia, że wszystkiego przecież musi posłuchać. No, kłopot polega na tym, że klient nie musi. No i teraz co zrobić, żeby dać mu poczucie wpływu? Zaproponować wybór tematów.
Wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy tą prezentację modułową, mamy, nie wiem, 5 różnych modułów. Stajemy przed tymi naszymi słuchaczami i dajemy zupełnie inny komunikat na początku. Proszę Państwa, mówiąc o naszej firmie, możemy mówić o korzyściach płynących ze współpracy, możemy mówić o aspektach technicznych czy aspektach finansowych. Proszę mi powiedzieć, który z tych obszarów jest dla Państwa najbardziej interesujący, żebyśmy mogli od niego zacząć. No i teraz w momencie, kiedy w ten sposób zaczynamy prezentację, kilka rzeczy wydarza się naraz. Po pierwsze, klient zaczyna mieć poczucie wpływu, zaczyna mieć poczucie, że jest traktowany poważnie, a nie jak ludzie, którzy przyszli i muszą wysłuchać, bo ten człowiek, co przyszedł, to on wie lepiej. Po drugie, może się okazać, że na przykład prezes zarządu powie, proszę Państwa, ja potem muszę wyjść, to ja poproszę najpierw ten kawałek, a pozostałymi już się moi koledzy zajmą. Po trzecie, może się okazać, że techniczny powie z kolei, słuchajcie, no ja bym chciał o tych kwestiach technicznych, ale reszty te zarządu to nie interesuje, to może najpierw te główne rzeczy, a potem już z technicznymi to się przeniesiemy do mniejszej salki, usiądziemy sami i pogadamy. W związku z czym dajemy opcję nieuczestniczenia w całości prezentacji. Ludzie mogą się dostosować, mogą zająć się faktycznie tymi elementami, które ich interesują, ale to równocześnie bardzo często pozwala pogłębić dyskusję, pogłębić prezentację, jednocześnie bez zanudzania tych pozostałych osób, które w innym układzie musiałyby siedzieć na sali i musiałyby słuchać czegoś, co zupełnie ich nie interesuje. Mało tego, są sytuacje, szczególnie jeżeli i ze strony klienta, i ze strony naszej ta grupa jest większa, czasami się okazuje, że w ogóle całość rozbija się na trzy równoległe prezentacje, bo z jednej strony przed całym zarządem mówimy o korzyściach płynących ze współpracy, ale później człowiek techniczny od nas idzie z wiceprezesem do spraw technicznych do jednej salki, a człowiek u nas działający w obszarze finansów idzie z CFO, z wiceprezesem do spraw finansowych do drugiej salki. I każdy z nich ma wtedy już możliwość rozmowy na zupełnie innym poziomie szczegółów przy zachowaniu zainteresowania naszych słuchaczy.
Jakie efekty uzyskasz, stosując te metody? Po pierwsze, od początku wizerunek osoby, która słucha i współpracuje z klientem. To bardzo często wizerunkowo wychodzi. Z jednej strony mówimy na prezentacji, że my słuchamy klienta i współpracujemy z nim, a z drugiej strony komunikat de facto brzmi, a teraz siedzieć i słuchać, bo ja wiem lepiej, o czym powinniście wiedzieć. Druga sprawa to budowanie faktycznego zainteresowania słuchaczy i możliwości wchodzenia w szczegóły dla konkretnych osób ze strony klienta, ale bez zanudzania innych. A to wszystko składa się po prostu na większą efektywność komunikacji i większe prawdopodobieństwo sukcesu. Podsumowując, zrób analizę swoich słuchaczy, zrób prezentację modułową, a potem daj słuchaczom wybór, czego chcieliby słuchać. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Jeśli uważasz, że miał dla Ciebie wartość, daj mu proszę 5 gwiazdek w Apple Podcast bądź na platformie, której używasz. Dzięki temu dotrze on do większej grupy ludzi, dla których również może być przydatny. Jeśli chcesz podnieść jakość komunikacji w swojej organizacji, zapraszam na sensemaking.pl.